Trochę lalki. Odcinek pod tytułem Wypad do kina.
Walter będzie próbował trafić piniatę. Przy pomocy kija
Claudine, może pójdziemy do kina?
piniaty cieszą się niezwykłą
Okej. Na jaki film?
Na są pełne łakomstw.
Nie wiem. A może na Shimmer i Shine? Tak, to jest ekstra! To chodźmy!
Będzie mógł zabrać wszystkie słodycze, które z niej wypadną. Zgadza się?
W kinie. Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałybyśmy jeden bilet do kina na film Shimmer i Shine. Dobrze. Zapraszam do sali numer 15, 16. Aha, i bilety. Ile jeden? Jeden 10 zł. Proszę bardzo. To dwa bilety. Dobrze, zapraszam do sali numer 16. Dobrze.
Kilka razy spudłowałeś dosłownie o włos.
Aha.
Piniata! Pewnie ty też spróbujesz, ale najpierw chodźmy kupić pamiątkę.
Gratuluję zakupu.
O nie, to nie była ostatnia meksykańska lalka, prawda?
Przykro mi, Ruby, ale sprzedałam już wszystkie.
O, to nic. Na pewno znajdę inną świetną pamiątkę.
Poczekajcie.
Na japońskim stoliku Klary jest pełno pamiątek.
Oglądamy.
Spójrz! Uuu. Podoba ci się, Max? Masz rację, może nie jest aż tak piękna jak meksykańska. Ale ma naprawdę ładną sukienkę.
Oglądamy na razie to. Tak.
Taki strój nazywa się kimono, a ten pas, którym jest owinięta, to obi.
Chyba dogadałaby się z moimi lalkami, jak sądzisz, Max? Piniata! A, wybacz, Klaro, muszę lecieć.
Sądziłam, że ta lalka jej się podoba. Widocznie się myliłam. Jest ubrana w kimono.
O, znowu spudłowałem.
Piniata! Obiecuję, że będziesz mógł spróbować, jak tylko kupię pamiątkę. Musimy się pośpieszyć, bo ją kupi ktoś inny. O, jest prawie tak ładna jak tamta meksykańska lalka. Na pewno będę bardzo szczęśliwa, jak... O, Klaro, gdzie się podziały wszystkie lalki?
Och, Ruby, bardzo mi przykro. Właśnie sprzedałam ostatnią.
To jest Max i Ruby.
Otrzymałabym ją dla ciebie, gdybym wiedziała, że ją chcesz.
Nic nie szkodzi. Ale może masz jakieś inne równie ładne lalki?
Niestety miałam tylko te. Ale z tego co wiem, Kasia też miała piękne lalki.
O, dzięki, Klaro.
Piniata! Spójrz na te piękne sukienki. Mówimy na nie sari. Są z jednego kawałka materiału. Widzisz, owija się go wokół talii, a potem przerzuca przez ramię. Wszystkie mają takie zachwycające kolory. Aż sama nie wiem, na którą się zdecydować. Myślę, że wezmę czerwoną. Jak ci się podoba, Max?
Piniata!
No nie.
Piniata!
Nie martw się. Wrócimy tu dosłownie za kilka minut. Na szczęście Kasia ma jeszcze trzy lalki. A, w takim razie nie mam tam chyba po co wracać.
Piniata!
Wiesz co, Max, to był taki miły dzień, że będziemy go długo wspominać nawet bez pamiątki. Chodźmy zobaczyć, czy zdołasz rozbić piniatę.
Chyba najwyższy czas odpocząć. Jestem pewna, że inni też by chcieli spróbować.
Aha. Jak tam, Ruby?
Znalazłaś jakąś pamiątkę?
Nie, ale bawiłam się tak świetnie, że na pewno będę wspominać kiermasz nawet bez pamiątki.
Gotowy, Max?
Mocniej, Max, wierzymy w ciebie.
Na pewno trafisz.
Rety, o mały włos!
Świetnie ci idzie, Max.
Ciąg dalszy nastąpi, jak tylko jak będzie Shimmer i Shine.